Witam bardzo serdecznie z miejsca, w którym się znajduję, czyli z gabinetu. To już drugi odcinek na moim kanale. W pierwszym mieliście okazję mnie poznać, a dzisiaj dowiecie się, jaka jest różnica pomiędzy masażem a terapią manualną. Zapraszam do oglądania i zaczynamy! W dzisiejszych czasach coraz częściej narzekamy na swoje zdrowie. Dlaczego tak się dzieje? Właściwie duży wpływ na to mają stresy, przeciążenia mięśni czy też napięcia mięśni, które w konsekwencji mogą doprowadzić do różnego rodzaju urazów czy też poważniejszych kontuzji. Wszystko to jest tak naprawdę też konsekwencją tego, że nie dbamy o swoje zdrowie. Na szczęście świadomość ludzi w kontekście poszukiwania zdrowia w swoim ciele, w swoim organizmie zwiększa się. Jest to bardzo pozytywne zjawisko, ponieważ poszukujemy alternatywnych, a czasem wręcz niekonwencjonalnych metod leczenia. Medycyna konwencjonalna nie daje nam tak naprawdę do końca wyboru, ponieważ jakby pokazuje jedyną słuszną drogę do zdrowia. Czy aby na pewno jest to właściwa droga do wyzdrowienia, wyleczenia, czy tylko zamaskowania problemu i dalszego jego pogłębiania? W tym momencie nie chciałbym odpowiadać na to pytanie, ponieważ mógłbym zostać mocno skrytykowany przez pewne środowisko. Tego bym nie chciał. Nie boję się krytyki, natomiast w tym odcinku chciałbym Wam przedstawić pewne argumenty za tym, jakie są inne możliwości dbania o siebie, o swoje zdrowie. W tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, jakie są inne możliwości leczenia i poprawy samopoczucia w Waszym ciele. Terapia manualna czy masaż? Główny wątek tego dzisiejszego odcinka, a zarazem dobre pytanie. Co tak naprawdę jest skuteczniejsze? Czy terapia manualna, czy masaż? Za chwilę postaram się na to pytanie Wam udzielić dobrej odpowiedzi, natomiast najpierw chciałbym może zacząć od tego, czym jest ten masaż klasyczny. Masaż klasyczny jest zbiorem różnych technik. Są to m.in. głaskania mięśni, rozcierania, ugniatania, uciskania i uważam, że jest to dobra forma poniekąd leczenia, ponieważ doskonale wpływa na układ nerwowy, rozluźnia napięte mięśnie, wpływa, że tak powiem, regeneracyjnie. Natomiast jeśli miałbym przyrównać to do terapii manualnej, w której stosujemy różne techniki, jest to miks różnych technik, tak naprawdę zbiór różnych technik z tej terapii, to są m.in. terapia powięziowa, o której powiem jakby w osobnym odcinku, w osobnym materiale, Terapia punktów spustowych, terapia tkanek głębokich, delikatne techniki osteopatyczne, manipulacja powięzi, manipulacja na stawach. Jest tego naprawdę bardzo dużo i właściwie wiele z tych rzeczy można zastosować w zależności od pacjenta, od jego wrażliwości na ból, od jego, że tak powiem, zmienionej tkanki chorobowo. Można stosować różnorakie techniki. Ja podczas swojej już kilkuletniej praktyki zawodowej, fizjoterapeutycznej w gabinecie aktualnie nie stosuję technik klasycznych, czyli nie stosuję masażu klasycznego, ponieważ uważam, że są skuteczniejsze metody leczenia, które poznałem w ciągu kilku ostatnich lat. W głównej mierze to są to metody, które bazują na terapii powięziowej, ale o tym, jak już wspomniałem, powiem w innym moim filmie. Przedstawię Wam, co to jest powięź, jak działa, jak wpływa na nasze ciało, ale to już w osobnym materiale. Natomiast nawiązując jeszcze do tej terapii manualnej, jest ona naprawdę skuteczna, ponieważ właśnie, jak powiedziałem, bazuje na terapii powięziowej, na manipulacji powięzi i na takich delikatnych osteopatycznych technikach. Ja w głównej mierze na tych trzech rzeczach bazuję i przynosi mi to naprawdę zadowalające efekty w postaci wyzdrowienia tych pacjentów, wyleczenia ich z różnych trudnych, ciężkich dolegliwości, w których mogliby nawet często, gęsto być kierowani już do lekarza, na przykład na operację, tak? Dlatego też stosując te metody, jestem w stanie po odpowiednio przeprowadzonym wywiadzie, kiedy wiem na przykład, że przykładowo pacjent przychodzi z problemem na przykład kolana i ja wiem na przykład po przeprowadzeniu testów diagnostycznych, przeprowadzeniu całego badania funkcjonalnego, wywiadu, wiem, że problem na przykład nie leży w kolanie, a leży, nie wiem, w biodrze, w stawie skokowym, w kręgosłupie i wówczas ku zdziwieniu nawet pacjenta leczę to miejsce, z którym pacjent do mnie nie przyszedł, czyli nie z tym kolanem, a leczę to biodro, leczę to kolano, leczę ten kręgosłup. Dlatego tak ważny jest dokładny wywiad przeprowadzony z pacjentem, ustalenie przede wszystkim przyczyny i leczenie przyczyny, a nie skutku. Skutkiem jest ból kolana. Przyczyna leży wyżej, przyczyna leży w stawie biodrowym, w kręgosłupie gdzieś, może nawet w odcinku szyjnym, a może jeszcze gdzie indziej, co pozwoli mi ocenić poprzez dokładne przeprowadzenie badania fizjoterapeutycznego. Po każdej terapii i niezależnie czy jest to zwykły masaż klasyczny, czy też terapia manualna bazująca na różnych technikach powięziowych, osteopatycznych, manipulacji powięzi, wytworzymy w tkankach Tak zwany mikrostan zapalny, który w ciele człowieka utrzymuje się około 2-3 dni. Po tym czasie zaczyna się wszystko w organizmie regenerować, poprawiać tam ukrwienie, ból się zmniejsza. Po kilku dniach poprawia się funkcja w organizmie, czyli jeżeli powiedzmy pracowaliśmy w odcinku lędźwiowym na kręgosłupie, opracowaliśmy pewne punkty, pracowaliśmy jeszcze w innych miejscach naszego ciała, gdzie pacjent przed terapią nie był w stanie zgiąć się poprawnie, bez bólu, czuł dużą sztywność w tych tkankach, a kilka dni po terapii on jest w stanie zgiąć ten kręgosłup, zgiąć się do ziemi, dotknąć palcami do ziemi bez bólu, bądź też ten ból jest dużo, dużo mniejszy, na mniejszym poziomie. To znaczy, że uzyskaliśmy naprawdę zadowalający efekt. I jak twierdzę, mówię, ja nie stosuję masażu klasycznego, ale jeżeli ktoś stosuje i naprawdę wykona go poprawnie, popracuje gdzieś tam troszkę też swoimi technikami, jest w stanie w pewnym stopniu jakieś efekty uzyskać. Natomiast ja wiem, że dużo skuteczniejsze będzie praca powięziowa i praca na manipulacji, tak zwana manipulacja powięzi. Dużo skuteczniejsza i lepsze efekty po prostu leczenia. Podsumowując dzisiejszy odcinek, chciałbym zachęcić Was do oglądania kolejnych moich odcinków. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym materiałem będzie coraz lepiej. Będę miał mniejszą tremę, bo jak pewnie zauważacie, jakąś tremę mam. Teraz to tak naprawdę wszystko ze mnie, że tak powiem, wypływa. Pewne materiały musiałem sobie przygotować, żeby Wam przedstawić, jakoś logicznie, w miarę możliwości wytłumaczyć. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe, bo chciałbym, żeby to zrozumiał zwykły laik, nie fizjoterapeuta, bo oni wiedzą, na czym to polega. Natomiast jeszcze raz chciałbym Was zachęcić do oglądania, polubienia, a także udostępniania mojego kanału. Widzimy się za tydzień. Pozdrawiam, cześć.